Siema, specjalnie na prośbę jednego z moich widzów nagrywam ten film o godzinie trzeciej nad ranem. W tym filmie miało być, miało być ulepszanie szarf i będzie. Lecimy od razu. Myślę, że go zmontuję i wrzucę koło czwartej, może w pół do piątej. I tak, bo zastanawiałem się też, którą wybrać, czy tą szarą, to jest szarfa króla, czy szarfę księcia, ale ta szarfa króla jakoś bardziej mi podchodzi. Yy, także będziemy robić szarfę króla. No ale po kolei, dobra. Najpierw zaczniemy od tych najgorszych. Nie wiem w sumie jak to robić. Dobra. Jakoś tak. Sukces. Udało się ulepszyć. Dostojna. I dobra, lecimy kolejne. E, może jakoś tak to będę robił niepowodzenie. Aha, teraz wystarczy, że po jednej będę wrzucał. Za trzecim razem zrobię, zrobiłem. Czwart, za czwartym razem też. Za piątym nie. Mm. Za szóstym nie. Za siódmym tak. I co? Mamy cztery dostojne, jedną zacną. I co, jak to teraz ogarnąć? Spróbujemy z tych prostych po prostu zrobić coś. Udało się. Tu jeszcze mam dwie proste. Też się udało. No to już mamy dostojnych, mamy sześć sztuk. Zacnych pięć. Dobra. Aha, bo nie mogę teraz przekładać nic. Dobra. To lecimy. A zobacz, jak to teraz wygląda. Tak versus tak. Ja wiem, jakoś bardziej mi podchodzi ta szara, nie wiem dlaczego. Dobra, lecimy dalej z ulepszeniem. Kurde, mogłem sobie zdjąć. Jeszcze raz.
No i mamy jedną dostojną, jeszcze zacną, sorry. I dalej. Druga zacna. No, nieźle to robi. A co to jest? Aha, zacna i dostojna. Mm-hmm. Czyli inaczej. To jest dostojna, to jest dostojna. Dobra, niestety się nie udało. E, I tak, to wywalimy. Zacna, zacna, zacna. I tu zacne. Lecimy, jeśli się powiedzie, to będzie unikatowa. Niepowodzenie. Druga próba. Powodzenie, jedenaście procent, to bez szału. Yy, mamy jeszcze cztery zacne. Druga jest, trzynastka. No i dwie zacne. Niepowodzenie. Yy, I spróbujemy jeszcze może te zamieszać. O trzynastka, jedenastka to nie ma szału. Nowy stopień absorpcji trzynaście. No to ogólnie lipa. Fajnie to wygląda, to trochę jak skrzydło. Na tej ninja to kozacko. Nie głupio, szkoda, że takie słabe, yy, taka słaba absorpcja, nie? No ale co zrobić? Trzeba będzie mieszać, może będę skupował jakieś tanie do mieszania, albo dalej jeszcze będę otwierał te skrzynki i, i powoli może się zrobi coś takiego z, z lepszym stopniem absorpcji. Dobra, to uciekam montować ten film. Na razie.